Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za zaproszenie. Mamy trochę opóźnienia i chciałem Państwa uspokoić, że moja wypowiedź będzie stosunkowo krótka. W związku z tym nadrobimy. Proszę Państwa, chciałem dzisiaj namówić Państwa do rozmowy o sztuce Sławomira Mrożka pod tytułem Krawiec. Sztuce z, napisanej przez niego bezpośrednio po napisaniu Tanga w sześćdziesiątym czwartym roku, która przeleżała się w szufladzie do siedemdziesiątego siódmego roku, kiedy to została opublikowana ostatecznie w Dialogu. Rok później była pra, prapremiera Krawca i która właśnie za sprawą prawdopodobnie tego leżakowania długiego w szufladzie uchodzi za sztukę mniej udaną, co związ- związane jest właśnie no, i z, i z tym późnym, z tymi późnymi narodzinami, ale także z porównywaniem, naturalnym porównywaniem właśnie z bezpośrednim, z bezpośrednio sąsiadującym tangiem, czyli sztuką, no, jeśli nie najwybitniejszą Mrożka, to na pewno naj, najgłośniejszą. I także porównywanie z operetką Gombrowicza, która podobnie jak Krawiec powstała w sześćdziesiątym czwartym, była wcześniej pisana, ale ostatecznie znawcy tematu twierdzą, że właśnie w sześćdziesiątym czwartym roku Gombrowicz ukończył, ukończył ostateczną redakcję operetki i która została wystawiona z ogromnym sukcesem w sześćdziesiątym dziewiątym roku. W związku z tym właśnie to sąsiedztwo tanga i operetki, które, która podejmuje w sposób też no, niesłychanie udany artystycznie bardzo podobną problematykę, sprawiła, że Krawiec gdzieś tam funkcjonuje na, na, na marginesie, tak można powiedzieć, tego korpusu, korpusu dzieł Mrożka. Myślę, że na to też złożyło się, złożyła się specyfika tej, tej sztuki, która polega na Niesłychanie zagęszczonej dyskursywności, dyskursywności filozoficznej. To, to wydaje mi się, że chyba najbardziej właśnie taka dyskur, dyskursywna, rezonerska sztuka Mrożka, która jeśli jest traktowana zbyt serio, właśnie bez pewnego humoru, bez pewnego dystansu do tych pojęć filozoficznych, które, którymi się posługuje, może, może prowadzić do zarzutu pewnego schematyzmu i dosłowności. Ale ja się, ja się z tym zarzutem nie zgadzam. Moim zdaniem jest on, jest on chybiony, ponieważ rezonerstwo postaci Krawca nie musi obciążać samej wymowy dramatu. I moim zdaniem udowodnił to Michał Kwieciński w swojej realizacji Krawca w Teatrze Telewizji w dziewięćdziesiątym siódmym roku z genialną rolą Andrzeja Seweryna, rolą główną, ale też znakomitymi rolami Globisza i Frycza. Ale do rzeczy. Krawiec to dramat idei, w którego centrum stoi opozycja natury i kultury. Bardzo się cieszę, że Jacek Kopciński to już w swoim referacie zauważył. Ucielesieniem sił natury jest tutaj oczywiście Onucy, a ich ideologicznym rzecznikiem Carlos. Jednakże prawodawcą dyskursu scenicznego jest w tej sztuce krawiec i to on definiuje naturę jako chaos, ciemność, nicość i niemotę, której symbolicznym przedstawicielem w historii jest barbarzyńca. Barbarzyńca, przypominam, to jest człowiek, który bredzi. W, w języku greckim jakby źródłosłów barbarzyńcy to jest barabara, czyli coś, co nie ma znaczenia. Posługuje się językiem, który nie ma znaczenia, nie umie nazywać. Na, e, barbarzyńca jest nagi. Siłom natury przeciwstawiona zostaje cywilizacja, a więc wola ładotwórcza, wyjaśniająca, nadająca znaczenie, której podmiotem jest człowiek kulturalny. Człowiek ubrany i uzbrojony nie tylko w szkiełko i oko, władze poznawcze, ale także w narzędzia pozwalające planowo i racjonalnie przekształcać rzeczywistość. Ich symbolem są nożyce, symbolem tego oprzyrządowania człowieka kulturalnego, który, który przekształca swoje środowisko.
Ogród francuski, tutaj wybiegając trochę przed szereg, ogród francuski jest jakby takim emblematycznym przykładem działania człowieka kulturalnego. Ogród francuski ma to to znaczenie, że pojawia się właśnie zastawka ogrodu francuskiego, wersalskiego, pojawia się w didaskaliach na samym początku sztuki. Razem z lustrem, razem właśnie z, z miarką, z nożycami, z tym, z tym całym oprzyrządowaniem. Z jednej strony świat bezrefleksyjnych przedmiotów, rzeczy w sobie, na ślepo i odruchowo się pleniących, przy czym mówiąc o rzeczach i przedmiotach mam na myśli oczywiście również barbarzyńców. Z drugiej strony samoświadomy, na tę refleksyjność, samoświadomość wskazuje lustro, którym nieustannie przegląda się człowiek podczas przymiarek, prawda? Samoświadomy świat podmiotów przejmujących władanie nad sobą i własnym środowiskiem. Istotą relacji pomiędzy tym, tymi światami jest racjonalna przemoc. Humorystycznym paradoksem historii jest fakt, iż strona formalnie pretendująca do przemocy, czyli ta strona właśnie samowiedna, samoświadoma, dysponująca odpowiednim oprzyrządowaniem, jest bezsilna, osłabiona swym wyrafinowaniem, a siłą dysponuje ślepy i bierny świat przedmiotów, które z braku pana, który winien je uprzedmiotowić, rządzą się same i chcą rządzić innymi. Ten dialektyczny mechanizm historii jest wzięty żywcem z fenomenologii ducha, z początku fenomenologii ducha, gdzie pan traci swe własności na rzecz niewolnika, który spycha go ze, ze sceny dziejów. Zresztą właśnie Kwieciński w swojej realizacji podkreślił to, pokazując Globisza, czyli ekscelencję, który przymierza, przymierza ubiór szyty dla niego przez krawca, jako właśnie takiego wydelikaconego, z podtekstem homoerotycznym również mężczyznę lękliwego, bojaźliwego, pozbawionego zdecydowania. Ten paradoks przesłania grozę racjonalnej przemocy, która wisi nad światem natury, światem nagich i biernych rzeczy, jak ostrze gilotyny albo ostrza nożyc, narzędzia egzekucji i kastracji. Tu właśnie idea cywilizacji, rozumiana jako tworzenie przytulnego ludzkiego świata bez przemocy walki o byt i bez bezpośredniej zależności od żywiołów przyrody, spotyka się z ideą nowoczesności, a więc radykalnym roszczeniem do ostatecznego przekształcania całości świata zgodnie z racjonalnym rozpoznaniem istoty człowieka i celowości jego dziejów.
Krawiec jako rzecznik tej doktryny, doktryny radykalnej nowoczesności, nie zadowala się już tym, że szyje ubrania, które chronią przed chłodem i utrwalają symbolicznie strukturę społeczną. On doktrynalnie zieje nienawiścią do wszystkiego, co nagie i w swej obsesyjnej wizji chce ubrać całą naturę, chce ją przesłonić symbolicznie, czyli nadać jej jedno własne znaczenie, zawłaszczając całość, całość stworzenia. Przypomina to trochę te happeningi artystyczne niejakiego Christo, artysty, który opakowywał monumentalne budynki, na przykład Reichstag w Berlinie albo jakieś piękne monumenty przyrody, skały, jeziora i tak dalej, i tak dalej. Zawłaszczając niejako przestrzeń właśnie takim symbolicznym gestem przesłaniania rzeczywistości. Swoje zadanie krawiec rozumie jako powtórny akt stworzenia. Jego ubrania stają się symbolizacjami pojęć, takich jak doskonałość, majestat, sprawiedliwość, a jednocześnie zasłaniają to, co realne, demoniczne, niesamowite. Dlatego rezydua cielesności, wskazujące na świat wymykający się procedurze semiotycznej abstrakcji, jeśli nie mogą być przez nią zasłonięte, muszą zostać amputowane, wycięte nożycami. Do nich należy męskość ekscelencji, której ten ostatni nie chce się wyrzec, tkwiąc w swym kompromisowym, umiarkowanym wyobrażeniu o projekcie cywilizacji, w którym prawo natury, w którym prawa natury też będą uwzględnione. Do nich należy także wola życia Carlosa, który nie chce się poświęcić dla idei, nie, nie chce, nie chce się, że tak powiem, dać obedrzeć ze skóry po to, żeby dostarczyć dzięki temu surowca do kaftana, który z ludzkiej skóry zamierza uszyć krawiec. Jak pisał Heidegger w korespondencji z Jaspersem, niemand stirbt für bloße Werte. Nikt nie umiera dla czystych wartości. W tym właśnie sensie mrożkowa, mrożkowe ludokrajanie czy ludokrawiectwo to są te, te nowe nazwy na krawiectwo wyższego rzędu, by także co których tutaj mowa, stanowi wersję baumanowskiego projektu ładotwórczego, ogrodniczego, w którym rzeczywistość społeczną tak długo poddaje się planowym zabiegom, aż z pola widzenia zniknie wszelka ambiwalencja, dwuznaczność odwracająca uwagę od jedynie słusznej interpretacji.
Zasługą Mrożka jest jednak pokazanie, iż w obrębie paradygmatu nowoczesności zachodzi oscylacja pomiędzy dwiema skrajnościami. Wola ładotwórcza nie wyczerpuje tego dyskursu, ale napotyka na opór woli autentyczności. Dramat nowoczesności nie rozgrywa się bowiem wyłącznie na osi chaos-ład, ale także na osi pozór-autentyczność. Antagonistą Krawca jest w tym wypadku, nie jest w tym wypadku poczciwy, przednowoczesny Onucy, który oczywiście niczego nie rozumie, jest sobą, by tak rzec, ani bojaźliwie umiarkowany, nowożytny zaledwie ekscelencja. Natomiast jest nim równie radykalny Carlos, korzystający z oświeceniowej metafory demask- demaskowania, obnażania, powrotu do źródeł. Innymi słowy, rusoidalny wielbiciel dobrego dzikusa, sentymentalny rzecznik naiwności, wróg zakłamanej kultury, bojownik kontrkultury. Rozbieranie się na golasa, żądanie twarzy w miejsce masek, pożądanie przedustawnej harmonii jest tutaj jednak ośmieszone, ośmieszone przez Mrożka jako wykwit marzycielskich fanaberii, machinacja podszyta resentymentem, być może kompleksem Edypa, dyskursywny rewers ładotwórczego programu Krawca. Nagość postulowana przez Carlosa jest przebraniem, tak samo podlegającym prawom mody i marketingu, jak królewskie gronostaje czy katowski kaptur. Tę źródłową tożsamość ujawnia kaftan z ludzkiej skóry, a więc ubranie najbardziej uniwersalne i indywidualne zarazem. Kamień filozoficzny ładotwórczego projektu, jakby żywcem wyjęty z podręcznego magazynu w K L Auschwitz. Dziękuję bardzo.